Dzisiaj będziemy robić sałatkę. Sałatka wiejska to taka typowa sałatka w Hiszpanii latem, ponieważ jest dużo warzyw, więc na świeżo jest robiona. Nazywa się po hiszpańsku ensalada campera, jak będziecie kiedyś w Hiszpanii, chcecie spróbować, dosyć często podawana w barach. Co potrzebujemy? Kawałek czerwonej papryki, kawałek zielonej papryki, może być też i żółta, żeby było ładnie, ogórek, cebula, pomidor, jeden albo dwa, w zależności od wielkości, oliwki z puszki i tuńczyk z puszki. Tuńczyk średniej jakości, ponieważ jest to do sałatki, więc też nie musi być najlepszy. Teraz dwa na twardo ugotowane jajka i ugotowane na twardo ziemniaki, tak jak do naszej sałatki, i akurat dwa ziemniaki. Sól, pieprz, ocet winny, oliwa z oliwek i pietruszka. Najlepiej świeża, ja nie posiadam w tej chwili świeżej, więc jest suszona. Czyli tak, myjemy warzywa. To tak, warzywa umyliśmy. Mam pomyte warzywa, obrane, więc teraz będziemy kroić. Do tej sałatki warzywa trzeba kroić takie dosyć duże o kwadraty. Proszę, o tak o. I wrzucamy do miski. Tak jak mówię, czerwona, zielona papryka, żółta, wtedy będzie kolorowiej i ładniej wyglądała nasza sałatka. Teraz kroimy ziemniaki. Akurat to trzeba ubrać kawałek. Też nie na małe bardzo kawałki, ponieważ ziemniak potem nam się rozpadnie, więc żeby się nie wymieszał. Proszę. Też na takie kwadraty kroimy ziemniaki. Wszystko wrzucamy razem do jednej miski. Ziemniaki. Teraz kroimy jajka. Jajka też raczej Hiszpanie albo kroją je na 4, dodajemy je potem na końcu. Albo też na kawałki, zaraz zobaczymy. No i tak, sałatka, mamy tutaj wszystkie warzywa. Dodajemy tuńczyka, oliwki. Mieszamy, dodajemy jajeczko. Oczywiście się rozpadnie, ale to nie ma. Nie musi dawać. Teraz tak, bardzo ważne też jest przyprawienie, czyli musimy dobrze posolić. Solimy, pieprzymy, dodajemy naszą pietruszkę. I teraz tak, nie żałujemy oliwy z oliwek.
I nasz ocet winny. Może być biały, może być czarny, może być ocet jabłkowy, który bardzo dobra sałatka latem. Podajemy. Zdrowa, bo świeże warzywa. I tak wygląda nasza sałatka.